Dobra, zaczynamy!
Dobra, to sprawdzi różowy.
Na kopaniu jest jak coś.
Willow sprawdzi na pewno.
Dwa!
Dwa.
O, dwa? Okej.
Dwa jak stara i biego! <laughs>
Co?
O!
No!
To żem kurwa sprawdził. Niech mnie przeczyści, zsiadłem
Ej, no ale jak mówię, że ja
Ale już...
mlekiem.
sprawdzę, generalnie wiecie co, róbcie tak, że nie sprawdzają osoby, które są blisko.
Znalazłem zielony.
Czemu sprawdzacie, jak my jesteście po drugiej stronie mapy?
A ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
No to tym bardziej, no to skoro nie wiesz, to po co sprawdzasz? Skoro nie wiesz, gdzie masz sprawdzać?
Szukałem też tej klapy po drodze.
No.
Dobra, zginiesz i przejdziesz po mapie. Znalazłem dwa rzeczy już po prawej stronie.
Nice.
Żółte i zielone.
Czyli po prawej stronie to tam, gdzie ja też jestem? Tak.
Chyba tak.
To ustawmy randomowo.
Jest na kopaniu jedna.
No, ale wiesz, że 0-0 to też jest randomowe.
Nie. To jest 0, 0.
<laughs> No.
Gdzie? Dobra, mamy tu, czyli reszta jest po lewej stronie, tylko dwa są na stronę. Czyli reszta będzie, czyli będzie po lewej.
Prawda! Za prawdę powiadam ci.
Mówiłem, że jest dwa?
Tak.
Tak.
Żeby tak chodzić ładnie.
No tak chodzić, panie Willow.
A zgadnijcie, kogo znaleźliście.
Dokładnie, bo stwierdziłem, że tyle to jest za dużo.
No, Delwę.
Chyba Willow. No, Willow znaleźliście, no.
No zostawcie mnie, no czemu chcecie mnie gnębić, no? No raz, a prosiłem,
Ajajaj. No to jak aż tak Willow ostatnia, to co on powiecie
Delwek!
jak ktoś w pierwszej
na
Wypuszczą cię, jak będziesz na rzek.
sekundzie, jak w pierwszej sekundzie ktoś jest łapany, to na pewno ja, dajcie mi
Daisy? Daj, gdzie jest Daisy?
100.
spokój.
Gdzie jest Daisy?
No.
Tutaj, nie widzisz?
Na dole, na dole, na dole.
Kurde.
A nie wiem, kurna, wybrałem
Tam.
Aj!
Aha.
Dobra, druga to...
Aha!
O nie!
Aha!
Aj, dobrze.
Ale ja nie mogłem wybierać, to i tak ty mogłeś wybierać.
No i...
A ja klikałem i nie wybrał, dobra. Może coś źle
Ja też klikałem
Bo musicie
kliknąłem.
Grace.
klikać równocześnie.
Tego, ktoś się żółty niech sprawdzi.
Gdzie jest żółte?
Dobra, idę sabotuję, spróbuję.
Najbliżej czego?
Ja mogę sprawdzić. Jestem blisko w miarę.
Ja sabotuję dzwonek, coś.
Ja jestem na nagrobkach.
O nie! Widziałem mnie.
Gdzie jest żółte? Powiedzcie mi.
2 sekundy, jedna. Bum.
Lewy góry.
O, ktoś sabotował dzwon.
No, ja.
Kto to zrobił?
4.
Ja, dzięki.
4? Czyli 2, 4.
Żółty czwórka. 2, 4 jest.
To prawie dobrze ustawiłem. Ustawiłem na 5.
<laughs> No prawie dobrze, ale na 0 też było tak samo źle jak twoje 5.
Tak.
<laughs> Dobra, ja już kopię górę, jak coś.
Kop, kop, ja tutaj ewentualnie sprawdzę, czy żeby nic z tego nie zostało.
No póki co wykopałem dwie rzeczy. Oby tak dalej.
No i co?
No, nieźle, Mary.
Co się stało?
O, nieźle, Mary, ale się wkopałaś.
Prawda?
Co? O, ła!
Co?
Ale on wypił chyba potkę na niewidzialność.
Nie! Nie, nie Mera!
Ajajaj!
Nie Mary! Tylko nie Mary!
Mary! Ajajaj. Jednak nie.
Co teraz zrobi Spider-Man?
Mary!
Zielony teraz.
Poszedłem już kopać.
No.
Koło kwiatków. Ktoś jest koło kwiatków?
Ja kopię na górze, bo nie mamy nic wykopane praktycznie.
Też kopię tam akurat.
Musicie kopać po lewej, pamiętajcie, co nie?
No tak.
Jeszcze zielony.
To nie jest góra, tylko to jest lewo. To jest zachód.
Dobra, mam.
Może exit obok. No widzę, widzę, obok mnie jesteś.
Ej, zielony jest teraz.
Wykopałem.
By dobrze było sprawdzić.
Zielony, a zielony jest koło kwiatków. Kto jest koło kwiatków albo koło nagrobków?
Tak, no, no.
Nie koło nagrobków chyba, tylko koło
Nie no, nagrobki,
Koło trumien.
trumny.
nie nagrobki, trumień, tak, koło trumień.
Trumny.
To jest koło trumień.
Dobra, wyszedłem z podziemi, piątka.
No.
Jestem zajebisty i tyle. 2, 4, 5.
No tylko teraz wykopać, nie?
Mówisz? Dobra, zaraz znajdę, poczekaj, obliczę to. To powinno być gdzieś, możliwe, że tutaj.
O!
Mówiłem.
Pięknie.
2.
Dwa.
Dwa?
Dobra, już. Tak,
Tak.
Czyli 2, 4, 2?
jeszcze zielony.
2, 4, 5.
2, 4, 5 mówiłem.
Jeszcze zielony trzeba wpisać.
Oks, ale...
Ajajaj, tak słabą machać łopatą, Katie. No, tragedia.
No.
No do cholery, no tego się nie da wytimingować dobrze.
Aj.
No nie da się wytimingować.
Musisz kliknąć, matrono. A nie, jednak chyba ja.
No. 3,
Omega lol.
normalnie 3.
<laughs>
Co?
Co?
Jak to jest możliwe?
No, patrony pijane.
Nie, no to jest niemożliwe, ale to jest popsute, bo normalnie każda robiła 3 razy, a ta akurat zrobiła 3,5. Tak w połowie animacji się przestała robić.
Ale tak, bo tak mogą, robią boty, normalnie.
Tak różnie jest randomowo.
No.
Ej, jestem przy exicie, ktoś musi piątkę po prawej.
Aha, ona jest po prawej.
O, jest, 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 jest.
No.
Łatwo!
Nice, dobrze.
Nice.
Tylko Delvex nie uciekł.
<laughs>
Prawie, ej, prawie
No to wam poszło ładnie.
Ej, jak wykopałem 3 rzeczy solo.
perfekcyjny ucieczka, perfekcyjna ucieczka prawie.
<laughs> 3 rzeczy solo i sprawdziłem 2 kodziki.
Nie wiem, kurde, gra mnie w chuja zrobiła po prostu.
MVP normalnie. A jaki byłeś w ogóle pewny
No.
No byłem pewny, no bo kurczę, nie, zawsze wszyscy widzę, o, robią 3 razy i nagle jedną widzę, która robi
siebie?
Nie, bo boty mogą tak robić.
3,5 w połowie animacji.
To jest randomowe na szczęście.
I takie kurde, no jak to jest możliwe?
No ale wkręciłem się w to w takie kłamanie z tym.
No.
Kocham tak robić.
Dobra, w dół.
<laughs> Ktoś musi na obcinaniu listków zobaczyć.
4.
Okej.
4.
Nice.
4, 4, no.
Dobrze, Alex, świetnie nam idzie. O.
Poczekaj.
Tak, speedrun, speedrun.
Dobra.
Chciałem sobie wybić pewną piosenkę z młotkiem, ale nie wyszło.
Różowy.
O, lecą.
Jaki był Co, różowy?
4. 4.
4.
Ej, nie dajcie się złapać, może będzie śmiesznie, jak wszyscy uciekniemy.
No i widzisz.
Trzeba ich, jak to się mówi, totalnie obnożyć, to nie?
My z Dexem speedrunujemy.
Obnażyć. Ale co speedrunujecie?
No już dwa wykopaliśmy.
Kopiemy razem w jednej linii.
No.
Dobra, to kupcie. Kopcie, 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 tylko pamiętajcie, że... No i tak kodu nie ma teraz, co nie?
No, próbujemy najpierw wykopać. Żeby był.
Pamiętajcie, że jak matrona do was przyjdzie, to możecie spacją nacisnąć, że tam jest.
Dobra,
O kurde,
O.
mam żółty.
ale idzie.
Pytanie, gdzie wy znaleźliście te dwie rzeczy?
W lewym górnym chyba.
Lewym?
Dobra.
Tak, w lewym.
Ajajajaj.
O, bogowie! Where dzwon?
O bogowie!
No, gdzie dzwon?
Dalej jest.
Jest, trzyma się.
A, no to fajnie.
Jeszcze!
No to dobrze.
<laughs> Co jeszcze, co jeszcze?
Jeszcze!
Ale już, już niedługo.
No dobra, jak patrząc na tą naszą listę.
Szybko, bo nie zdążę.
No dobra, to dawaj Urszulę.
Gdzie jest?
Na dole jest tam na dole.
Urszula jest na dole w drugiej tej ławce.
Ja nie mogę, ty klikasz, ty klikasz.
Na dole w drugiej.
Zabijcie ją,
Urszula na dole w
A, ja robię.
zdrajcie nią.
drugiej ławce.
Dobra.
O, tutaj jest Urszula. Nie!
<laughs> O nie! <laughs> Ajajaj, pesek.
Kto teraz jest?
O Jezu.
No tu jest znalezione.
Lewy górny jak coś. No dobra, to ja...
Dobra. A tutaj, a, jest wykopany żółty. I tu w tym samym, gdzie jest żółty wykopany, jest też ten pewnie wykopany.
Jest zielony, nie, jest zielony tam.
No to...
Żółty 9. Kurde, ale złapany zostałem, no cóż.
Żółty 9, dobra.
No cóż, no chociaż tyle.
Ej, ale to źle. I tutaj też jest różowy, no to jest prawa strona, to nie jest lewa.
No to 4-9.
No to nie wiem.
Bo ej, tutaj jeśli są dwie rzeczy wykopane, to wiecie, że tutaj już nic nie ma, co nie?
No.
Reszta jest po tej. Tylko nie mogę znaleźć różowego, gdzie on jest? Gdzie jest różowy niby?
Różowy zaznaczony.
Różowy to jest tam, gdzie escape, w tych chyba drugich ruinach.
A, czyli w drugi, czyli tu jednak jest, czyli coś tu może być, tak? Dobra, to jednak...
Tam, gdzie jest chyba żółty, to jest zielony, co nie? Tak mi się wydaje.
A, no dobra, to może tu jednak jest coś jest.
Jak ktoś ma wpisany już tego żółty, żeby nie było?
To zrąbałem.
Tak, żółty 9.
Ale i wpisany.
Żółty 9. A jaki był ten pierwszy?
Nie, nie znaleźliśmy. Ja byłem po drugiej stronie.
4.
Okej.
Ja już ustawione.
No, wszystko ustawione macie, no cóż.
No dobra. Berta, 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 tak, sprawdzać kod.
No, niemiło.
<laughs>
Ale lubię dostawać krzyżem po głowie, więc dobra.
To perfekcyjnie, a wiesz, kto jeszcze lubi?
To może Ruth.
No właśnie, jeszcze Ruth lubi.
Najgorzej! Mieliśmy zrobić perfekcyjny run i co?
<laughs>
Nie wyszło! Znowu zgałganiłyście!
No i popsuły gałganice.
Ajajaj.
No i tak się składa, że przy okazji zostaniecie potraktowane dzwonem.
Ajajaj.
<laughs>
Nie! Tylko nie dzwon!
Ale że aż tak?
Tylko nie dzwon, wąchocki!
Dokładnie. W takim razie, jak już jesteśmy przy grzeszniczkach, to zajmijmy się Alex. <laughs>
Nie, tylko nie grzeszniczka, Alex!
Alex jedynie zbłądziła.
Ej, ona zbłądziła i to strasznie!
Da się jeszcze nawrócić.
Pamiętam, jak błądziła!
Już nie wróci.
Już nigdzie nie wróci. No dobra, no to teraz to już czyste strzały. <laughs>
O bogowie, nie, gorzej.
Chociaż szczera!
No dobra, no to i ręka tak zawsze jest lubiana. <laughs>
Nikt jej nie lubił tym razem, wybacz.
Dawaj Helenę, Helenę!
Ajaja. Helenę?
Nie, tylko nie
A,
Zostaw, nie, nie.
Helenę!
to ta alkoholiczka!
Hej, Julię, Grace,
Już po nią idę! Gdzie jest ta Helen?
Tak, Helen to alkoholiczka, nie warto ją wyrzucać!
tak.
Gdzie jest Helen? Nie widzę jej.
Góra, góra środek, góra środek.
Helen śmierdzi Helen.
Wypija potkę na niewidoczność!
A jest! Witaj!
Siema, Aliente.
Ups. Nie była.
Ajaja.
Chujowo strzelasz. <laughs> Imir.
No i tak, nie fajnie trochę. Dobra, jak wygląda sytuacja?
Skipnęli nam zielony, więc no. Trochę Lipton.
A, nie mam zielonego. To będziemy strzelać, tylko trzeba wykopać. On jest po lewej, co nie? Po prawej w sensie.
Po prawej chyba powinien być zielony właśnie, tu gdzie jesteśmy.
Jezu!
W sensie, gdzie jest Sara i Louis.
<laughs> Była ta matrona.
Jest po prawej matrona, poszła se.
To jest niewykopane, że zielonego nie ma, czy co?
No, poszukaj może zielonego.
Właśnie szukam, no.
A jak ktoś, a będzie trzeba potem strzelać chyba, bo... Albo możemy przeczekać też, co nie?
No można na przykład. Dobra, znalazłem jakieś 3, czy tam 4 niezniszczone bloki, pewnie tutaj będzie. Ta znalazłem.
Brawo.
Jest w takim u góry, jak jest to miejsce tam z żółtym, to tam u góry w tym korytarzyku.
Dobra. A reszta jest ustawiona, tak?
Góra prawo. Tak, reszta tak, zielonego nie wiemy.
Reszta jest ustawiona.
Witamy!
Witamy!
Nawzajem!
Matrono, ktoś ci wyskoczył z wenta, nie wiem czy widziałaś.
No właśnie tak, kurde.
When the impostor is sus!
<laughs> Chyba nie.
Właśnie problem taki, że akurat patrzyłam w dzienniczek. <laughs>
<laughs> Łatwo.
No i tak nagle widzę, że coś mi się wyświetla w prawym dolnym rogu, że złap, ale już nie zdążyłam.
Duchy!
To może Violet?
Duchy na pewno!
Szybkie rączki.
To kto?
Violet może!
Kto?
Violet, lewo dół, lewo dół, szybko!
Nie mogę! A mogę!
A ja kliknęłam.
Dobrze.
Nie!
O, Imir, nie umiesz!
Kurde!
Że on, że to matrona nie wzięła.
No prawda!
Nie, przeczekamy czy strzelamy?
Ej, nie, przeczekajmy, wiesz?
Ja jestem przy zielonym, mogę strzelić.
No to strzel.
No jedynkę ustawiłem, jak ktoś jest przy exicie,
No dobra, ale musiałby
No
to...
ktoś być w drugim tunelu.
ale nikogo nie ma przy exicie, no właśnie o to chodzi,
Musiałby
A, dobra.
że ktoś powinien być przy tamtym.
ktoś w drugim tunelu być, a my jesteśmy totalnie po drodze, więc mi się wydaje, że że przeczekać lepiej.
A, mam je. Mam już.
No to koniec. Nie daj się może złapać, to
No.
No właśnie nie, nie, są dwie komie przy czaszkach.
To nie wychodź stąd, już trudno. Nic, wyrzucą cię, ale przynajmniej wiesz.
No, no, no.
To przy czaszkach to w sumie moglibyśmy... A nie, przejść, ale to nie ma sensu, bo byśmy ktoś musiałby kod zmieniać, no.
Nie, nie ma sensu, bo nie ma co ryzykować.
Jeśli nie uda się kodu zobaczyć, to możemy zrobić tak, że wiesz, ja będę w jednym i będę obstawiał te kody, co nie?
No, no, no.
No, coś zobaczymy.
No, znaczy ja tutaj na zielonym jedynkę ustawiłem.
To dużo nie zmienia, bo i tak zera nikt nie sprawdził.
Okaże się, że było 0.
Pytanie teraz jest różowe?
Teraz jest żółte, teraz będzie zielone.
Dobra.
Oj, Sara!
Droga matrono, bo mi się drogi pomyliły.
Witamy.
Mam nadzieję, że mnie oszczędzisz.
Ajajaj.
Sprzedam.
Nie, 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 nie.
Mi się wydaje, że trzeba ją oszczędzić!
Nie, nikogo nie
Wyrzućcie może kogoś innego!
Oszczędźcie mnie!
Nie, bo ona chce sprzedać!
Nie!
Ona chce sprzedać!
Sprzedam, sprzedam!
A kogo?
Sprzedam! A kogo chcecie? Tą dobrą czy złą? Bo jednej nie lubię.
No złą.
To krwawa Mary!
Dobra, to najpierw ty wylecisz, a potem Mary. <laughs>
Eee!
Ja się sprzedałem!
Ale tak się składa, że Mary mam w dzienniczku, więc na pewno jest niewinna. <laughs>
No nieźle.
No, mamy znowu dwójkę w tym samym miejscu.
Ajajaj.
Niedobrze. A gdzie jest żółt zielony? A, daleko.
Daleko chyba jest.
Kurde no. A spróbuj otworzyć, jak tu wejdziesz. Może jedynka wejdzie.
Nie, jedynka nie, jedynka nie.
To nie wychodź. Nie, na razie nikogo nie ma, ale może przyjść w każdej chwili, co nie?
Gdzie jest zielony?
Jest koło kwiatków, lewy dolny.
Ryzykować?
No jak chcesz. Musisz wyjść dołem, koło trumien.
Zostałem złapany w podziemiach.
W podziemiach?
Spamowałem, tak.
Jak w podziemiach?
No, że na ułamek sekundy wyszedłem i dwa razy spamowałem F-kę dosłownie i wszedłem od razu na dół i zostałem już na dole złapany.
Lol, bez sensu. Ktoś spamował. Pewnie myśleli, czaili się na numer, co nie?
No.
No to w dupie.
Ta.
W dupie w sensie. Dobra, trudno.
W sensie, no to było jedyne, co byśmy mogli zrobić tu i tak.
To prawda.
No to spamowanie. W sensie ja też spamowałem, żeby wejść i wyjść, więc no.
Ajajaj, kogo złapałem?
Louis.
Długie te druty w tej klatce, w sensie z podziemia aż weszły.
Ajajaj, Luis. Totalnie nie widziałam cię, ale
Hello, Kazaul.
Spam F to pray respect, super.
spamiłem F. <laughs> Dokładnie. No to teraz co?
To kogo jeszcze?
Franceskę do towarzystwa mi dajcie, bo F też to jest.
Tak?
No nie wiem. Może?
W sumie
No dajcie Franceskę.
Może to by...
dobra. No niech ma, kliknij jej Frances.
No mówiłam!
No i press F, no i prawidłowo.
Krwawa Mary! Krwawa Mary! To nie!
Nie, Mary jest super czysta.
Cicho sprzedaj na Caro.
Mary akurat jest czysta strasznie. <laughs>
Bo się myła wczoraj.
Unlucky.
Nie, generalnie dramat jest. Teraz znowu nie ma tego zielonego. Ja nie mam jak to za bardzo włożyć.
No ja też tam mówię, no szybko chciałem, ale no sam się przyznał, że spamował, no.
Trudno, będę fejkował chyba. Przez kolejne dwie rundy. <laughs>
No Boże. Potem jeszcze ustawisz kod i potem jeszcze uciekniesz, na pewno.
Generalnie jest o tyle problem, że za te dwie rundy musiałbym się, bo teraz jest co? Jak był zielony, teraz jest różowy, co nie?
Tak.
Pozostałe są ustawione?
Tak.
Tak.
No trudno, duchy będę musiał mi podpowiedzieć. <laughs> A...
Ale duchom się nie wyświetla.
Nie wyświetla się?
Nie.
Nie, jest zablokowane.
To od dawna nie.
O kurde, za blisko podszedłem trochę.
Niech nie, by na ciebie nie patrzyła. A, nieważne w sumie.
Pani Paulinko!
Nieładnie.
Co?
Ajajajajaj.
Co? Te oskarżenia są zbędne!
Trzeba wypędzić z ciebie demony, Paulinka!
Gówno!
<laughs>
Nie! Tylko nie Paulinka!
No nie wiem, co tu się dzieje.
O nie, nie było.
Mega Paulinka!
Ajaj. Najgorzej.
Wiesz, zawsze możesz sobie chyba zmienić tam na dwójkę chociażby dalej to zielone. Jeśli byś był blisko akurat.
No właśnie, wiesz co, nie jestem w tym jak przy tych podziemiach, więc...
Nie, no dobra.
Teraz jest zielony.
Żółty chyba?
Żółty, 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 potem jest zielony. Tylko kurde, pewnie się zrespię po drugiej stronie, musiałbym się na trumnach zrespić. Jakbym się na trumnach zrespił, to jeszcze miałoby to...
To może byś zdążył, no.
To miałoby to ręce i nogi, co nie? Ale jak się nie zrespię... Tak, jako ja już jestem pewnie dawno jako czysty, bo już tyle razy koło mnie przechodzili, że...
Ajajajajaj. No dobra.
Dzień dobry!
A Willow?
Czy ty robisz cały czas taski?
<laughs> Nie. <laughs>
Nie, no dobra, to Willow.
Patrzcie na ilość wykopanych rzeczy po prostu.
Nie zwróciliśmy uwagi.
Nie! Tylko nie Srilo!
No nieźle!
No nie da się. Ajajaj, no tragedia z wami.
Dobrze, Marcinek.
Nie wierzę. Dobra, jolo. Najwyżej zginę, muszę tam podejść, bo to przecież nie ma sensu.
Ojej, oj.
Zobaczyłeś już, czy nie, tak z ciekawości?
Nie?
Okay.
Pewnie podejdę i tu przyjdzie akurat. Dobra, jolo. 9.
Może na farcie się akurat uda. Jest taka szansa.
Pozostałe jakie były?
Są ustawione.
Tak.
Są ustawione, więc ten.
A, ustawione. No to od jedynki to daleko bym szedł.
<laughs>
No.
No, cóż.
Ajajaj, no ile można z wami, ile można?
Pół zakonu już nie ma!
Do usranej!
Manery!
No ja, to jak to się mówi?
No manery sprawdźcie!
To było dobrze strzelać, panie, a nie.
Ej, a może wszystkie są niewinne tak naprawdę i jestem błędne koło.
Nie, na pewno nie.
No,
A może to matrona
Telma!
mi się wydaje, że wszystkie są
jedna jest zakonnicą?
No dobra, Delma.
niewinne. Czemu Delma akurat? A, ale nie fart.
Jest, w końcu! Jezu.
A już wszystko miałam!
O.
Już wszystko było gotowe. Ja pierdykam, tak mało brakowało.
Nie tym razem.
Przez ten dzwon na początku, że zielony, co nie?
<laughs>
Wiadomo.
Ajajaj, było blisko.
Czego nie mieliście zielonego?
Te...